Siema wszystkim. Dziś chciałbym powiedzieć parę słów do Ariela Segala, Azji Azji. Jak śmiesz mówić o innych youtuberach, o Jarku B, że on robi, robi to dla oglądalności, robi to dla subów, subskrypcji, lajków. Popatrz na siebie, chłopie. Najpierw byłeś z Radem, robiłeś filmy z nim. Wielce mu pomagałeś, Radziu, Radziu, bracie. A w fałszywcu zgadałeś się z Asem Pik. Ustaliliście sobie, że pogrążycie Rada i podłożysz mu pieniądze specjalnie, żeby zrobić go złodziejem. Dlatego, że Aspik ci nagadał, że będziesz miał subskrypcji, pieniądze, pieniądze będziesz zarabiał z YouTube'a, będziesz miał pełno subskrypcji. I co? Zostałeś bez subskrypcji, bez pieniędzy i bez niczego. Te twoje durne historyjki się niedługo skończą. O Rado, co resztę będziesz mówił, chłopie? Jak możesz być tak, takim skończonym rudzielcem? Nie rozumiem twojej fałszywości. Jeśli miałeś problem do swojego kuzyna, mogłeś wyjaśnić nim to w oczy, a nie na YouTube zakładać kanał i robić ze sobie durnia. Nie dość, że robisz ze sobie durnia, to wyciągasz jakieś historie. Czy choroba Rado to fikcja, czy prawda? Czy Rado ma syna, czy Rado to... Ty rudzielcu, popatrz na siebie. Jesteś zwykłym kryminalistą, degeneratem. Opowiedz swoją historię. Jak kra- Opowiedz swoją historię, jak kradłeś, używając broni w ręku. Opowiedz wszystkim, dlaczego nie zrobisz, nie zrobisz filma na ten temat. Wszyscy chętnie by oglądali twoje wybryki z Polski. Nie mów nikomu, że masz li- licencję ochroniarską, bo jej nie masz. A jeśli ją masz, to ją pokaż. Udowodnij, że masz. Dobrze wiem, że jej nie masz. Bo degeneratów i kryminalistom z kryminalną przeszłością z Polski takiej licencji nie dają.
Dobrze wiesz, że dziesięć lat temu byłeś alkoholikiem i narkomanem. Upijałeś się dziesięć razy gorzej od, od Rada. Brałeś dziesięć razy silniejsze narkotyki. Więc jak śmiesz kogoś oskarżać, że jest alkoholikiem, jak, jest, jak byłeś taki sam? Więc Aspik, Aspik ci nie pomógł w rozwinięciu kanału. Nie będziesz zarabiał tyle, ile myślałeś, że dorobisz się na Rado. Jesteś, jesteś zwykłym prostakiem. Aspik następny degenerat. Jego żona zajmowała się prostytucją. A Aspik to jest degenerat z Polski, to chyba każdy o tym wie. Wszystkie te zbiórki, co robi, te pieniądze bierze dla siebie. Jakąś tam część na jedno dziecko odda, resztę wszystko dla siebie. Żadnych zysków nie ma. Żadnych zysków nie ma dziecko. Ani nie wiadomo, czy takie dziecko istnieje, co Aspik zbiera na niego pieniądze. A te inne dzieci to znajomi twoi, z którymi ugadaj się, że im odpalisz połowę, czy ileś tam ze zbiórki. Teraz będzie się zastanawiał, skąd ja takie rzeczy wiem. Ja wiem wszystko, chłopie, ja wiem wszystko. Asiepik, opowiedz o swojej żonie, jak była prostytutką. Dlaczego, dlaczego takich tematów nie poruszacie? Ba czepiacie się jednego i kurwa dziesięciu innych zakłada kanały i mówi o Rado, bo chcą być youtuberami. To jest kurwa żałosne. Jak Rado był popularny i sławny, to dlaczego wtedy nikt nie zakładał kanału o Rado? Jak wszyscy go, wszyscy go lubili i wielbieli. A teraz? Jak Rado jest na dnie, to robicie sobie kanały i robicie się sławni. Ciul z wami, najgorszy jest ten rudy fałszywiec, kuzyn jego. Jak można być taką mędą i wyciągać historię z ży-
In two miles, keep left onto I two ninety West toward Rockford.
i wyciągać historię z życia kogoś. Dla mnie to jest tak żałosne, że nie da się tego opisać. A Marecki? Ja mieszkam w Chicago. Marecki też mieszka w Chicago.
Na jego temat nie będę się wypowiadał, bo to szkoda słów. Trochę wam mogę opowiedzieć. Jeśli chcecie wiedzieć coś o Mareckim, proszę sobie wejść na, na Facebook. Na taką, jest taka polska grupa Polaków w Chicago. Chicago sprzedam, kupię, zamienię. Proszę sobie poczytać tam o nim. Jak, jak kradł opony, jak oszukiwał ludzi, jak brał zaliczki za, za roboty i robotę nie kończył. Proszę sobie poszukać. Ten człowiek nigdzie nie wychodzi, nigdzie. Każdy, kto, kto go zna, by mu wpierdolił. Taka jest prawda. On ma tak przejebane, że sami tego nie wiecie. A, ja, a jak się mu grozi, to dzwoni na policję i robi sprawy w sądzie, a w sądzie sędzia go wyśmiewa. <laughs> Prostaki burak. Łysa pała, gruba świnia. Nieraz chciałem się z nim spotkać przy oczy. Nigdy śmieć nie, nie odpisał ani nie powiedział.
Use the left two lanes to keep left onto I two ninety West toward Rockford.
A na swoim kanale robi błazna i mówi, że z każdym może się spotkać. Spotkaj się ze mną, śmieciu. Ja czekam. Godzina, data, czas. Przyjeżdżam na miejsce, ty też przyjedź. Możesz zrobić live'a, żeby nie było. Ja też mogę zrobić. Ja też mogę zrobić, nie ma problemu. Z tych trzech, Azji, Aspik, Marecki. Marecki to jest naj-, najgorsza świnia. To, to, to jest zwykły śmieć. Własną byłą żonę bił. Własnego dziecka się wyparł. Mówił, że lepiej by było, jakby przy porodzie zdechło. To wszystko jego żona dodawała na ogłoszenia Chicago, jak była afera jakieś trzy lata temu. O niego wszystkie screeny jego żona dodawała na te, na Chicago ogłoszenia. Więc można to sobie sprawdzić. Jest degenerat, łysa pała, nielegalnie jest w Chicago, nie ma... Jak on może... Jak możecie mu wierzyć, że on może iść na fe-, Fame M M A? Jak on jak pojedzie do Polski, to już nie wróci, bo on nie ma papierów. Jest nielegalny, jest imigrantem zwykłym. Nie ma powrotu. Więc nie może nic. To tyle, a ty Marecki, As...
Lane to I ninety-five west.
Marecki, Aspik, ty rudy fałszywcu Azji Azji. Pierdol się. Zrobię wszystko, żeby was skończyć. Tego kryminalistę, degenerata Asapik.
Następnego kryminalistę, Aziego, tą rudą, łysą, no sorry, nie rudą, tą łysą pałę. On już tak jest skończony, jego nie trzeba kończyć. A i tak zrobię wszystko, żeby śmiecia do zera skończyć. Skończę cię, śmieciu, do zera. Dzięki, powodzenia, cześć wam.